Zapraszamy na Mikołajkową sobotę z Dzień Dobry T V N. Prosto z Laponii prawdziwy święty Mikołaj parkuje swoim reniferowym pojazdem, a nas ogarnie zawrót głowy, gdy zobaczymy święta po kanadyjsku. W programie także gwiazdy na nadchodzącą gwiazdkę Urszula, Anna Dymna i Katarzyna Zielińska.
Dzień dobry T V N. Dziś o siódmej czterdzieści pięć. Trwa casting do nowej edycji Mam Talent. Jeśli także i ty chcesz przeżyć niesamowitą przygodę, zgłoś się do programu na stronie mam talent kropka t v n kropka p l.
Przyłożyłeś rękę do jego śmierci.
I kiedy to dojdzie?
Jeszcze przed świętami.
Paczka jest niedobra. To, co tu jest, nie jest dla mnie.
Ktoś tu coś namieszał.
Paczki trafiły pod złe adresy.
Muszę dostać tę paczkę jak najszybciej. Możemy ruszać.
My?
To przyszło do ciebie. Mnie to na poważną sprawę wygląda.
Dziecko zrobił!
Przeczytałem przesłanie.
Jeszcze przed świętami. Dziś o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N. Magia świąt w T V N.
Taki dzień się zdarza tylko raz na jeden rok.
Chcesz zobaczyć?
Cynamonu smak yes! Twoich ciepłych słów.
Hey!
Przy stole wolne miejsce, może będziesz tu w tę noc.
Kuszące!
Zgasną światła miast, a w oczach ujrzysz cud. Pod jemiołą złap za rękę. Chcę poczuć, czym jest szczęście.
Wow.
Dziś wszystko jest najlepsze, przecież kiedy przyjdzie ten świąteczny czas, zatańczmy pośród gwiazd, niech poprowadzą nas nieznane.
Przed wami historie, które najlepiej smakują w rodzinnym gronie. Trzy części Listów do M. Dwie części Poskromienia Złośnicy. Shrek trzeci. Wyjątkowy odcinek Mam Talent pod choinkę oraz Akademia Pana Kleksa. To co najlepsze na święta w T V N.